Chwila spokoju. Na razie policja dała nam odetchnąć. Jesteśmy pokojową organizacją, więc wszystko, co się tutaj odbywa, jest pokojowe. Chciałam wam pokazać, jak wygląda <laughs> baner z naszej perspektywy. Jest spory wiatr, więc wygląda to przepięknie. Na dachu jest bardzo spokojnie. Nadal czekamy na panią premier. Na to, czy zechce być pierwszą premier, pierwszą szefową rządu, która powróci do koncepcji prezydenta Lecha Kaczyńskiego, która została wysłana swego czasu do Ministerstwa Środowiska, do ministra Jana Szyszki i zaproponuje merytoryczne rozmowy, okrągły stół dla Puszczy. A teraz tak, baner. Ja się zachwyciłam. Co jeszcze? Tak wygląda nasze życie. Tutaj z tego przepięknego zakątka pójdziemy gdzie indziej. Pokażę wam coś bardzo niepoważnego. Ale niektórzy z was pytali, <laughs> więc czemu nie? Pokażę wam naszą toaletę. Aha. Halo, halo? Czy to jest puste? To jest puste. Proszę bardzo. Mamy tutaj intymne rozwiązania. Świetne tekturowe pudełko. A tutaj, tak, tutaj się załatwiamy. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób. <laughs> Ja przepraszam, nie jestem pewna, czy to na pewno robić, no ale skoro niektórzy z was pytają, to czemu nie mielibyśmy odpowiedzieć? Sekunda, ja tu wychodzę z tego rejonu toaletowego i szukam urządzenia, które chciałam pokazać, szczególnie dla dziewczyn. To jest dosyć <laughs> interesujące. Proszę bardzo. To jest lejek, który zapewnia wygodne korzystanie.